Witam wszystkich. Dzisiaj gramy TEEMO na topie pod build związany z leczeniem.
Witaj w Summoner's Rift.
Czyli spróbujmy stworzyć nieskończoną rozpacz.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Teoretycznie powinno to fajnie działać. Co każde cztery sekundy podczas walki z bohaterem zadajesz jedenaście obrażeń magicznych pobliskim wrogom i leczysz się o dwieście pięćdziesiąt procent zadanych obrażeń. Każda tutaj strzałeczka zatruta powinna nas właśnie w tej walce utrzymywać, więc dosyć fajnie powinno to się skalować, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście standardowo podpalenie, co jeszcze bardziej przedłuży naszą obecność w walce, więc mam nadzieję, że ten build wypali.
Pojawiły się stwory.
Zobaczymy, jak to pójdzie z grą przeciwko Kledowi.
A, uwielbiam zapach grzybów o poranku.
Czy ja chcę do nich podejść, czy ja nie chcę do nich podejść?
Muszę być cicho.
Czy im się to uda?
Dzień dobry, majorze komandorze pierwszego Legionu trzeciej tabliczki mnożenia, podwójny admirale awangardy artyleryjskiej.
Raz i dwa i trzy. Nie mam pojęcia, czy ten trade wyszedł na plus, czy na minus.
O! A, kocham być na świeżym powietrzu.
Myślę, że TEEMO powinniśmy dwojako. Niektórzy mają taktykę, że grają agresywnie, a niektórzy właśnie frizują mniej i czekają na pomoc junglera,
Zachowaj czujność.
wbicie szóstego levela i zaszrumowanie całej alei.
Pierwsza krew.
Oto jestem. Kolejna odznaka dla mnie.
Wait. Myślałem, że dostanę tylko za spingowanie warda.
Sojusznik pokonany.
Master Yi na dżungli top sobie nie radzi. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałem grę, kiedy top sobie...
Sojusznik pokonany.
E, top, bot. Kiedy bot sobie radził.
Koniec serii.
Oj, nie w porę.
Nigdy nie umiera.
Standardowo nie w porę top. Został zgankowany przez Master Yi. Jako sobie nie poradził. To my chcemy. Chcę to.
Zwiadowca Bandle City przyjacielem każdego.
Co w tym nowym trybie jest to... A nie, mam te. Córki, dlatego nie jestem w stanie tego teraz kupić. Czyli z naszej agresywnej gry musimy przejść na grę defensywną i zachowawcze podejście do górnej alei.
Gdzie ja posiałem moje gogle? E, zaraz. <laughs> Są na mojej głowie.
Zmarnowałem niestety Ignite'a. Czy gdybyśmy mieli jeden na jeden, myślę, że to by był pojedynek na naszą korzyść. No nie ma co rozpamiętywać, tylko grać dalej. Standardowo, czyli robię... Mówię, że będę freezował, a robię drugie, czyli pcham linię.
Kolejny dzień w terenie.
No dobrze, straci linię. Traci tą falę.
W razie kłopotów zawsze pomogę.
Gdzie jest Master?
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Przymierz się do strzału.
Na mnie odparte wrażenie, że Master Yi będzie chciał nas jakoś przeatakować.
Czas na grzyby! <laughs> To mój ulubiony czas.
Trzeba to unikać.
Nie widzą.
Przeciwnik pokonany.
No, próbujemy odrobić straty. Jak najbardziej za. Spróbujemy. Możemy spróbować. Oj, nie udało się. Oj, oj, oj. Myślałem, że teleport zostanie anulowany.
Jeszcze się trochę pozmieniały mechaniki.
A ja zostawię to tutaj.
Farma, moja kochana farma. Panteon
Sojusznik pokonany.
zrezygnował.
Wszystkie drogi prowadzą do Bandle City.
To jest akurat jak najbardziej na plus.
Zwiadowca Bandle City zawsze da radę.
Wlazłeś w grzyba TEEMO. Wszedłeś w drugiego grzyba TEEMO. Niepotrzebnie użyłem Q tak szybko. Ach, przedobrzyłem. No okej. Kanon, kanon. Dziękuję.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Jeden za jeden.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Dwa za jeden. <laughs> Już się statystyka nie zgadza. Zaszrumować tutaj aleję, żeby się czuć bezpiecznie.
Każdy poszukiwać.
No aktualnie może nie za mocno została pchnięta ta linia. Na tyle, żebyśmy mogli cofnąć. Potrzebujemy to, potrzebujemy to i mamy jeszcze na buty.
Tęskniliście?
Tutaj radzimy. Swain niedobrze.
Sojusznik pokonany.
Eko zero cztery.
W tym wielkim świecie zawsze jest coś nowego do odkrycia.
Idzie na mida. Jak bardziej muszę im spinkować, że idzie na mida? No dobra, to ja zostanę i tak tam sobie nic to nie da.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
A mogę pchnąć trochę linię.
Sojusznik pokonany.
Nie widujcie mi mojego przeciwnika.
Sojusznik pokonany.
Mam szczerą wolę pełnić służbę Bandle City i każdego dnia chętnie nieść ojdlom.
Będę chciwy? Będę chciwy. Ściągnąć ten jeden poziom wieży. Byłem chciwy. Czy chcę teraz zrotować na mida? Być może.
To grzybek specjalnie.
Przeciwnik pokonany.
Gdzie natomiast jest Kled? Idę, idę. Moi drodzy, idę, idę. Wszyscy naraz.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Panie Eko. Panie Eko. Niewiele wnosisz do tej gry. Taktyczny grzyb. Jestem jak najbardziej za.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
Jestem za, jestem za.
Dwa trupy.
A! Udało się uciec. Jest okej. Nie mam killi, ale nasza drużyna sobie z tym poradziła. Różyczka.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Chciałbym dostać tą farmę. Stać nas na to. Możemy zacząć robić to.
Muszę być cicho.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tego builda tworzyłem raz. Się wtedy nie udało. Drużyna się poddała w piętnastej minucie, mimo tego, że szło całkiem nieźle. Mam nadzieję, że tym razem będę w stanie zbudować to, co chcę.
Jeśli nie jest się gotowym na wszystko, to jest się nieprzygotowanym na cokolwiek.
Eko. Ładny kolorek, ale to tyle by było. Swain? Co tu robi pan Swain? Eko, co ty wyczyniasz?
Koniec serii.
O!
Sojusznik pokonany.
Udało się.
Udało ci się zabić wroga.
Kled, zrobimy ci tu pole minowe.
O, padło ci się ze zmęczenia.
Przeciwnik pokonany.
Bolało.
Żeby się...
Koniec serii.
Jeden. Dwa.
Koniec serii.
Okej.
Upamiętnimy cię salwą.
Pole minowe pana TEEMO. Nie byli gotowi na to, że wpadną we dwójkę od razu w takie pole minowe. Uda nam się wziąć wieżę. Taktyczny grzyb na plecy. Się wycofać. No właśnie, więc pora się wycofać. To nie damy sobie rady. Mister G na midzie.
sto pięćdziesiąt jeden.
Zjadaj grzyba.
Jord kocha
Te są akurat niejadalne. Mamy to. Co my chcemy dalej?
Sojusznik pokonany.
Trochę
Przeciwnik pokonany.
szybkości zaklęć.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Czy mamy jakiegoś smoka? Nie mamy smoka.
Ale z nich głodowniki.
Aj, farma. Cóż tu się wyprawia?
Sojusznik pokonany.
Mm, jest dobrze, Master Yi się mocno fiduje.
Przeciwnik pokonany.
Taktyczny grzyb.
Koniec serii.
Taktyczny grzyb.
Sojusznik pokonany.
Szkoda, że tego Kleda nie udało się ściągnąć. Nie był to jakiś
Szukaj i obserwuj.
mega trudny obiekt do zabicia. O, chciałbyś. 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 Chciałabyś. Dodge. Chciałbyś. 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 Jestem TEEMO nietykalny. Uczyłem się dziesięć lat w tybetańskiej szkole Shaolin. Oj, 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 oj. Pomocy, teammateci, Master Yi będzie chciał mnie zaatakować. Czy dobrze wyczuję Q, to Master Yi w zasadzie nie jest w stanie zrobić nic, jestem jego kontrą.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Powinien rano spacer.
Dobrze, Panteon. O, nie udało się nikogo.
Koniec.
Aj, bardzo nieudane, bardzo nieudane. Cóż tu się wydarzyło?
Koniec serii.
Lux. No i jako na topie, to jest właśnie to.
Sojusznik pokonany.
Nie! Nie chcemy się poddawać.
Sojusznik pokonany.
Chcemy się poddawać, chcemy próbować dalej. Ekko <laughs> zero dziesięć cztery.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ciężki mecz, zapowiada się. Ekko, dziesięć killi z tego to Ekko, tak? Nie wszedłeś w to? Dlaczego? Jako, co ty wyprawiasz, mój drogi?
Witajcie, drzewa! Hej, o kamieniu! Co tam, trawko? Uważaj, gdzie chodzisz.
Sojusznik pokonany.
Hm. Z tego nie będzie.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Przynajmniej złapałem TEEMO. No, TEEMO, TEEMO złapał Mastera G.
Zostałeś pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No ale co z tego? Kiedy pozostały team niewiele sobie z tego zrobił.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
W zasadzie cały został unicestwiony.
Unicestwienie.
Master G siedem, trzy, kolejne osiem.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
I wygląda to ciekawie. Ale takie gry też się wygrywało.
Kolejna szansa, by udowodnić wytrzymałość zwiadowcy Bandle City.
Więc może nie sztuką jest wygrać w diametralną przewagą.
Zniszczono twoją wieżę.
Tylko właśnie może taka gra jest ciekawsza. Kiedy coś nie idzie po naszej myśli.
Przeciwnik pokonany.
Panteon. Próbujemy. Już idę, moi przyjaciele.
Pokonany. Udało ci
Nie mam Q.
Sojusznik pokonany.
Mam Q. Papa.
Dwa trupy.
Marnowałem Q wcześniej. Mówiłem, że jestem kontrą na Master Yi. Ale mam problemy z postaciami takimi jak Swain czy Lux, tak?
Wszystko jest lepsze z grzybkami.
O.
A, odgłosy natury.
Jeszcze ja chcę się wrócić? Chyba chcę się wrócić.
Jest powtórzyć swoje kroki.
Będziemy już mieli dwa itemy pod tego builda. I możemy sobie dokupić jeszcze buty.
Zasada numer trzynaście.
To jest do wygrania.
Każdy dzień będzie dla ciebie przygodą.
Komik z piekłorodem się nie poddaje. Co ten Eko?
Został seryjnym zabójcą.
Co ten Eko? Ten Eko.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Ja jestem chciwy. Ja jestem chciwy. Jestem bardzo chciwy. Nie weszło mi to to dobrze.
Koniec serii.
Chciwość Timosa go wyprowadziła na drogę ku śmierci. Czy zabrzmiało to poetycko? Niekoniecznie. Czy było mądre? Również nie. Czy mi to przeszkadza? Absolutnie. A co byśmy chcieli zrobić następnego? Następnego byśmy może chcieli to spróbować zrobić. Mają wszystkie smoki? Oczywiście, że mają wszystkie smoki. Będzie to naprawdę trudne do wygrania.
Zniszczono twoją wieżę. Wróg się jest
Biegnę, pędzę, natomiast Swain was zdąży pewnie zjeść.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ale on jest mocny.
Koniec serii.
Prawie skończyłem marnie.
To ja zostawię to
Sojusznik pokonany.
To jest Swain, który grał teoretycznie jako A P carry.
Do oferty ciasteczek zwiadowców?
Cóż ten Panteon zrobił? To jego powrót, nie tego powrót.
Zniszczono twoją wieżę.
Oj, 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 oj. Są w stanie mnie zabić właśnie w tym miejscu.
Zniszczono twoją wieżę.
O, jestem martwy.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Przeciwnik pokonany.
Przynajmniej obrzydziliśmy wieżę.
Koniec serii.
Master Yi i Kled zginęli.
Przeciwnik pokonany.
Natomiast w takim etapie gry marne pocieszenie, bym powiedział. Gdyby drużyna grała troszeczkę, troszeczkę lepiej. Na przykład gdybyśmy nie mieli w ogóle eko. <laughs> Wydaje mi się, że byłoby to dla nas jak najbardziej na korzyść. Ale jak to mówią, nie można mieć wszystkiego, prawda?
Przeciwnik dominuje.
Semira, Samira sobie całkiem nieźle radzi.
Seryjny zabójca.
Samira. Niewiele mi brakuje, chyba poczekam.
Chodzi mnie, jak trudne jest moje zadanie, nie poddam się!
osiem golda. Spróbujemy to zagrzybować. Tak zwany grzyb defensywny.
Yeah! To grzybek specjalnie dla ciebie.
I ten, co ten Eko robi?
Sojusznik pokonany.
Aczkolwiek i tak nie mają za niego złota, więc strata niewielka. Się podziały nasze grzybki. Się podzieli przeciwnicy.
Pamiętaj o
Master Yi na bocie.
Dlatego zwiadowcy zachowują czujność.
A nie, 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 nie. Wiedziałem, że to się mogłoby skończyć w ten sposób, gdybym poszedł jeszcze kroczek dalej. Muszę się pilnować mojej drużyny. Tego, że mam troszkę życia. W porównaniu do typowo A P TEEMO. To nadal jestem uroczym chomiczkiem, który może zostać zjedzony w trzy sekundy. Podejrzewam, że robią barona. Nie, nie poddajemy się. Dobrze, Lux. Czy chcemy spróbować zrobić Master Yi?
Udało ci się zabić wroga.
Dziękuję. Klet? Nie, nie chcę, nie chcę już. Ja już swoje zrobiłem. Ja już naprawdę swoje zrobiłem. Aj! Nie bij mnie! Nie bij, zostaw TEEMO. Zostaw TEEMO.
Zostałeś pokonany. Sojusznik pokonany.
Naprawdę ten Swain robi robotę w ich drużynie.
Przeciwnik pokonany.
tysiąc czterysta. Nie najgorszy wynik. Co chcemy następnego? Czy my chcemy spróbować nasz kapeluszek? Myślę, że nasze super umiejętności. pięćdziesiąt pięć. Chcemy. Czy nie chcemy? Mam ogromny dylemat. Nie, no dobra, spróbujemy w kapelusz. Najwyżej pożałuję tej decyzji. Starszy smok dwadzieścia sekund. Wizja.
To było ciężkie, ale ja jestem silny.
Idę robić im pole minowe. Ja mogę przechowywać pułapek. pięć. Maksymalnie pięć.
Przeciwnik jest boski.
Ale z nich
Mm, jestem martwy.
Przeciwnik pokonany.
Jestem martwy.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Chciałem pomóc drużynie, ale widać moja drużyna już odpuściła sobie grę.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Zero wiary w społeczeństwie. Defensywny grzybek. Tak, daje mi grzybkowe złoto. Ostatni defensywny grzybek.
Zniszczono twój inhibitor.
Niestety moje defensywne grzybki za mało defensywne. Defensywnie podeszły do tematu.
Sojusznik pokonany.
Chociaż się stara. To jest chyba jedyne, co mogę powiedzieć na temat <laughs> tej postaci. Zostawcie moje wieże.
Zniszczono twoją wieżę. Przywoływacz się rozłączył.
Zostawcie mnie.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Nie. Ktoś próbuje ich zaatakować, czy to już się nie uda?
Koniec.
Asysta.
Przeciwnik jest legendą.
No, była to trudna gra. Ze względu na naszego kochanego Ekko. Ale takie gry też się zdarzają. O, nie, zabił jedną postać.
Przywoływacz się rozłączył.
Naprawdę poradził sobie, jedną postać zabił.
Koniec serii.
No cóż. Dziękuję, że byliście ze mną w tej trudnej grze.
Porażka.
Do zobaczyska następnym razem. Trzymajcie się, cześć.